Już za sobą lat 40 mamy demokrację, ale wszystko jest na kartce jak za okupacji.
Marsz, marsz Polacy, bez jedzenia do pracy, podparci przewodem, rząd morzy nas głodem.
Za granicę, za pół darmo wszystko oddajemy. Kapitalizm się bogaci, a my biedniejemy.
Marsz, marsz Polacy, bez jedzenia do pracy, podparci przewodem, rząd morzy nas głodem.
Dziękujemy.
Nie no, naprawdę super.
Może ten?
Postępowa opinia całego świata należycie oceniła zbrodnie lotników amerykańskich, którzy zrzucili ogromne ilości stonki ziemniaczanej na pola Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Wskutek burzy wiatrów stonka przedostała się na terytorium Polski. Oto żuk Colorado, zwany inaczej stonką ziemniaczaną. Jest nie tylko żarloczny, ale również niesłychanie plodny. W okresie 18 miesięcy jedna samica daje początek kilku miliardom nowych szkodników. Ministerstwo Rolnictwa natychmiast przystąpiło do likwidacji nalotowych ognisk groźnego szkodnika. Podstawowym sposobem zwalczania stonki jest skrupulatna lustracja pól. W akcji bierze czynny udział młodzież. Trzeba być uważnym i czujnym. Stonka musi być wytępiona. Tereny zagrożone spryskuje się specjalnym płynem, którego dostarczają stacje ochrony roślin.
W całym pasie przybrzeżnym panuje stan pogotowia. Porywiste wiatry sprzyjają inwazji szkodnika od strony morza. Ale zorganizowana akcja społeczeństwa likwiduje groźbę w zarodku. W okolicach Szczecina tyraliery poszukiwaczy stonki nieustannie badają wybrzeże. Do akcji zmobilizowano również lotnictwo. Azotoks, proszek, który niesie śmierć stonce. Amerykańskiemu żukowi nie powiedzie się ani w Polsce, ani w Niemczech. Prowokacja podżegaczy wojennych spali na panewce. Wszyscy do walki ze stonką.
Dziewczyno z PRL-u, wierz mi proszę na słowo, że w żadnym KDL-u, gdzie bawiłem służbowo, nie ma takiej jak ty. Nie ma takiej na pewno. Dziewczyno z PRL-u, bądź mi wierną. Wiele dziewczyn zwiedziłem, na wkładkę i dowód. Wiele spotkań odbyłem z szampanem przemową i oświadczam ci ja, stary miglanc i łobuz, twój charakter i czar zna cały nasz obóz. Dziewczyno z PRL-u, wierz mi proszę jedyna, bez ciebie jak bez celu, ty przy życiu mnie trzymasz, nie ma takiej jak ty. Nie ma takiej pod słońcem. Dziewczyno z PRL-u, Bądź mi ojcem, ojcem, ja mówię matką, szwagrem, ciocią, byle nie teściową. Tyś to bowiem jest owa, zwana laszką przed wiekiem, stron sarmackich królowa, syta miodem i mlekiem, wiatr budrys cię brał, Turczyn, Tatar i Wołoch, ale teraz już ja cię nie oddam nikomu. Dziewczyno z PRL-u, wierz mi proszę ja ciebie, choć nie stać mnie na wiele, będziesz żyła jak w niebie, nie ma takiej jak ty. Nie ma takiej panienki, dziewczyno z PRL-u. Chcę mieć z tobą małe, małe, maciupeńkie PRL-ki. PRL-ki.